Ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono. Jest? Koniugacje nie muszą być takie nudne. Dzisiaj koniugacja czasownika być i czasownika mieć, które Wam prezentuję, które Wam przedstawię. To za chwilę, na razie ja jestem Ania, a to jest Płynnie po polsku. Hej, cześć, dzień dobry. Ja jestem Ania. To znaczy mam na imię Ania. A ty kim jesteś? Jak masz na imię? To jest mój kubek. Ma różowy kolor. To jest mój kubek i ma różowy kolor. Bardzo lubię mój różowy kubek. Kolejna koniugacja. Dodatkowa koniugacja lubię. W Polsce zawsze jesteśmy szczęśliwi, kiedy widzimy, że są obcokrajowcy, którzy uczą się polskiego. Nie mamy często okazji widzieć obcokrajowców, którzy uczą się polskiego. Niestety. A czy wy w waszych krajach też jesteście szczęśliwi, kiedy widzicie obcokrajowców, którzy uczą się waszego języka? Czy macie okazję widzieć często takich obcokrajowców, którzy uczą się waszego języka? Czy macie okazję ich widzieć? Polacy są naprawdę szczęśliwi, kiedy widzą obcokrajowców, którzy uczą się ich języka, którzy uczą się polskiego. Polacy nie mają niestety okazji często widzieć takich obcokrajowców. Polacy nie mają często okazji widzieć obcokrajowców, którzy uczą się polskiego. Niestety.
Jakie czasowniki były w tekście? Jakie czasowniki usłyszałeś, usłyszałaś? Być. Ja jestem Ania. Jestem. Ja jestem. Ty kim jesteś? Jesteś. Jestem. Jesteś. To jest. On, ono, ona jest. My, Polacy, jesteśmy szczęśliwi. My jesteśmy szczęśliwi. A wy w waszych krajach, czy jesteście szczęśliwi? Wy jesteście. Polacy są. Oni, Polacy, one, Polki, są szczęśliwi, są szczęśliwe. Są. Ja jestem. Ty jesteś. On, ona, ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni, one są. A mieć? Czy słyszałeś, słyszałaś mieć? Koniugację czasownika mieć? Ja mam na imię Ania. Mam na imię. A ty? Jak masz na imię? Ja mam, ty masz. Kubek, on ma różowy kolor. Ma on, ona, ono ma. My, Polacy, nie mamy okazji widzieć obcokrajowców, którzy uczą się polskiego. My nie mamy. A czy wy macie okazję widzieć takich obcokrajowców? Wy macie okazję? Oni, one, czyli Polacy, nie mają okazji. Oni, Polacy, one, Polki, nie mają okazji często widzieć takich obcokrajowców. Nie mają. Ja mam, ty masz, on, ona, ono ma, my mamy, wy macie, oni, one mają. Teraz możesz powtarzać koniugacje i uczyć się ich w mniej nudny sposób.
Dziękuję za to, że jesteś tutaj, za to, że oglądasz filmik i zapraszam Cię na Instagrama, na stronę internetową i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jak powiedzieć być i mieć w Twoim języku? Napisz w komentarzach. Napisz komentarz. Pa, pa!